Sponsorem programu oraz rozgrywek Ultraligi jest Alior Bank, dostawca karty płatniczej dla graczy.
Za nami 3 tygodnie zmagań w ramach Ultraligi. Połowa sezonu zbliża się nieubłagalnie. Z tej strony Tomasz "Magvayer" Filipiuk. Czas rozpocząć Ultranewsy. W trzecim tygodniu rozgrywek obeszło się bez niespodzianek. Każdy z faworytów zakończył kolejkę z kompletem punktów. Samodzielnym liderem nadal pozostaje AGO ROGUE z bilansem 6 zwycięstw i 0 porażek. Udało im się także ustanowić nowy rekord tego sezonu na najszybszą grę. Zwycięstwo przeciwko Gentlemen's Gaming zajęło im jedynie 22 minuty i 10 sekund. W meczu tygodnia po zaciętym boju ekipa Nitrozyniaka triumfowała nad zespołem braci Malczyńskich, zapewniając sobie drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Reszta tabeli prezentuje się następująco. Już w czwartym tygodniu czekają nas spotkania na szczycie oraz dole stawki. 7 more 7 Pompa Team chce zadbać o to, żeby AGO ROGUE nie zakończyło pierwszej połowy sezonu z perfekcyjnym wynikiem. Za to PRIDE poszuka swojego pierwszego zwycięstwa przeciwko Gentlemen's Gaming. Po trzeciej kolejce rozgrywek otworzyło się okienko transferowe. Jak to wpłynie na kolejne pojedynki? Przekonamy się w nadchodzących tygodniach. Na koniec warto też wyróżnić dwóch graczy. W poprzednim tygodniu Matisław osiągnął pułap 1000 punktów na serwerze zachodnim, z czego zdecydowanie zadowolony jest jego trener Delord. Po kolejnym świetnym występie Bucu mieliśmy okazję z nim porozmawiać i zadać bardzo ważne pytanie. Czy 2020 wreszcie będzie jego rokiem? Odpowiedzi udzielił sam zainteresowany.
Na razie jest dobrze, ale no zobaczymy. Dzisiaj dostałem niby to MVP, chyba dobrze słyszałem, że ja dostałem, nie wiem.
Tak, trzecie.
Ale uważam, że cała drużyna dobrze zagrała. Bardzo mi się podoba, jak Krysia się rozwija i jak nasza współpraca działa.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Ultra Newsów. Do zobaczenia za tydzień.
Sponsorem programu oraz rozgrywek Ultraligi jest Alior Bank, dostawca karty płatniczej dla graczy.